O kurde, jak ciemno. Halo, halo, policja. O, dzień dobry, haha. Mamy do obejrzenia na pewno tutorial, jak zrobić smeltera, żeby zrobić iron. O, siema byku. O, streamerowi. Mi po same jaja? <laughs> To nie za dużo ci i tak będzie. No wiesz, dobra, buduj potrzebuję wiedzieć, jak się to robi. Jakoś się tak do dnia zabiera, jak do tego budowania. Trudniejsze niż moje streamy, halo. Czyli wszystkie te bloczki trzeba zbudować. Gość, co, ale co, czekaj, co? Wait, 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 wait. Edging, edging, edging. Co zrobiłem off-stream? Off-stream troszeczkę przy tryhardowałem, że tak powiem. I tak, mamy 6 stacków clay resinów, 6 stacków gravel resinów, 6 stacków sand resinów i 6 stacków coal resinów, co wszystko składa się mniej więcej na sporo iron amberów, jak coś, nie? I teraz, żeby zrobić żelazo, które będzie nam potrzebne do tego, żeby zrobić automatyczną farmę wszystkich drzewek, żeby nie trzeba przy nich stać i ich po prostu zbierać. Na pewno będę potrzebował tego. Dobra, zrobię tutaj. Czekaj, teraz tak. To chyba było pierwsze. To powinno być tutaj. Tu się wlewa lawę, okej. Teraz tak, tego kontrolera sobie dał chyba tu, nie? No i jest git. Okej, i teraz tak, casting table dajemy tutaj i do tego podpinamy rurę. Ej, wiesz, że jak się wypowie malinka, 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 to ponoć przyjdzie malinka? Skurwysyn, bez kitu.
Yeah.
Teraz robimy tak i robimy tak i mamy stack. I zobaczymy. Teraz powinno... I jest blok. Tin Amber. No, zrobię, dobra, 9. I cyk. O 1000... Co? 1000%? Co to jest? Aha, okej, dobra, <laughs> wszystko jasne. Git. Dobra, muszę to Pyk, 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 pyk. A.
Ło.
To nieźle.
Ale banger.
No i pięknie.
Blue Man Group?
Lapis dla żuli sapling.
To...
Jesteśmy chyba troszkę w dupie, generalnie.
Czemu tak?
No bo tego mleka nie będziemy mieć i nie zrobimy sobie blue slime sapling. Jak mleko być? Co w essence? Ja
No trzeba niestety pozbyć się esencji krowy, no.
Latex Processing Unit. Dwa piece, 4 irony, redstone, iron gear i machine case. Czyli redstone muszę mieć. Jak zrobić grass? Da się zrobić grass? Musisz dać zrobić grass.
Właśnie się nie da się zrobić normalnego grasa. Potrzebujesz gras, żeby ci się zrobił gras.
Co ty p***lisz?
Chodzi?
Jezu, ile się leafsów produkuje, co jest?
Gdzie jest dirt? Gdzie jest dirt?
I patrzcie, co jest. Gdzie sobie robimy podwóreczko?
Ja.
Pyk.
Yeah.
O, jest, dobra. Ale fart. O, jest. Dobra, kochani, róbcie jakiś fajny entertainment, bo będę gotować i background noise potrzebuję. Kuba J.
Fajny.
Ej, powiem ci, że k***a, lubię takie coś. O ja p***ole.
Nie, pomóżcie mi. Chłop musiał całą maszynę śmierci zbudować, żeby mleka się napić. No powiem ci, że przedupcone.
No ale, a jak zrobić prąd? Aha, naprawiłem. Kamery też nie naprawiłem se. Ha, halo. Ej, ale ładna się ta wyspa zrobiła dzisiaj. Halo. Jest full? Jest full. Dobra, mam 13 tego. Dobra, mamy już gumę, że tak powiem. Generator
Nie, ja tylko lba robisz.
animalsów, bo nie mamy golda. Okej, cyk.
Przekonaj się, nie tym.
Cyk. Jest. I co to robi?
Potrzebuję 3 irona, Tomuś. When provided with power, it will try to interact with animals with buckets and shears. To milk cows and shear sheep. Czyli potrzebujesz do tego krowy, żeby to...
Ja ale. No i na to zrobiłem.
Masz tego? Masz trzy irona?
To jak mam zdobyć mleko? Pyk, pyk, pyk. Silver sap. Co to Menril sapling? Zaraz zwariuję. A dobra, lapis sapling w wodzie trzeba oczyścić, okej. Menril? Co to jest? Pyk. Menril. W jakimś modzie był motyw, że z rośliny zwierzę wychodziło? Nie wiem, czy tutaj też tego nie ma. Cow seeds się da zrobić, nie?
Najgłupsza paczka na świecie, nie?
Jak najgłupsza.
Nie głupie. Jak ciebie może wyjść z krowy ten?
No może. Najwidoczniej. Dobra, sprawdźmy. O, dobra. Kubuś, zaczynamy imprezę. Dwa diamenty, oh yeah.
Oj.
A wiesz, co jest najlepsze w tym wszystkim?
Słucham, no.
Patera.
Twilight Forest Portal.
<laughs> Nie wiem, czy tak się robiło, kiedy się tak robiło.
Co to kurwa jest?
Coś tu kurwa nie działa chyba, ty. O!
O kurwa.
Ale p***dalło.
Coś to
Otworzyłem. Nie, ja tam idę na Mission Impossible.
Kontra.
Biorę i chytam krowę od razu. Za jaja i ją wciągam tu.
Czekaj. Czekaj.
Skąd masz obsa?
Hehe. Co ty pierdolisz?
Co ty pierdolisz?
O kurwa mać jebana.
Też jest Skyblock. Ja tylko krowę chciałem. Jaka jest szansa, żeby pojawiła się tu krowa? O kurwa.
Patrz, teraz robię tylko tak. Gdzie to jest? Gdzie to było? Corn seeds. Teraz robisz tak. 8 cornów sobie kraftujesz i masz
Kurwa, ja pierdolę, o się przestraszyłem.
cow seedsy.
O kurwa Ale ta kurwa naga jest straszna.
Co ci się stało?
Jezus, chyba się usrałem w gacie, kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę.
Dobra. Grow on glass. Znaczy grass. I co? I mam... Normalnie go mam podrosnąć tą? Mączką kostną? Pa! Krowa rosła chłopie z tego.
Gdzie ty jesteś?
Ej, zabuduj to, żeby ona się nie wpiła tu do dziurki. O ja...
Kurwsko.
Nie, z tym mod, powiem ci. Zamknęli ją tam, moment. A co zrobić, żeby to gówno urosło? Szybko. Muszę ją wydoić szybciej.
Tak. Krowa? <laughs> Za młodego już go będzie dojcył. Ja pierdolę.
<laughs> O, growing cooldown 8 minut. O skur... Jest, mam mleko. A tak niewiele trzeba było w sumie, żeby zdobyć cow seedsy. O nie, wiesz, co będziemy mogli zrobić?
Co będziemy mogli zrobić?
Lepszą ziemię.
W jaki sposób?
Blue slime sapling, czekaj. O, jest, lux. Patrz, robisz tak. Dirt, milk i light dye blue i wychodzi ci blue slimy dirt. I ten blue slimy dirt wkładasz do tego bonsai pota i twoje drzewko zamiast rosnąć normalnie, rośnie dwa razy szybciej. Dobra, jak coś to dziękujemy wszystkim za stream. Zapraszamy w piątek na najlepszego gotika na świecie.
Bajco, jajco, ciat, jajo, bajo, jajo, jajo, bajo.
Pa, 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 pa. Zostawcie licka pod filmem, bo pewnie będziecie to oglądać też na filmie. <laughs>